Na początku instaluję aplikację. Umowa licencyjna, można przeczytać. Utworzyć ikonę na pulpicie. Aplikacja wymaga frameworka 4.0. Jeżeli na komputerze nie ma, wtedy on jest automatycznie pobierany z internetu i instalowany. Uruchom program i-st. Czyli instalacja przebiegła pomyślnie. Mamy ikonę na pulpicie. Jest menu startowe. Teraz. Nie ma żadnego przedmiotu, trzeba dodać przedmiot. Wprowadza się jego dowolną nazwę, przedmiot dodaj. Na przykład BOKD dodaj. Jak już przedmiot został dodany, pojawia się on tutaj w menu. Można wiele przedmiotów dodać. Klikam na niego, OK, uruchamiam, pojawia się wtedy główne menu programu. Tutaj jest to główna funkcja programu, która umożliwia już robienie wszystkiego. Natomiast nic nie będzie w zasadzie działało, dopóki nie ustawimy danych serwera. Żeby to zrobić, trzeba wejść w ustawienia, dane serwera. Trzeba wprowadzić dane serwera. Dane serwera są przechowywane w sposób chroniony, są szyfrowane, także tutaj nie ma problemu, że ktoś niepowołany wejdzie nam na te dane na komputerze i wtedy je odczyta. One są szyfrowane odpowiednim algorytmem i są możliwie bezpiecznie przechowywane. Dobra. Mamy wprowadzone dane serwera. Program sam przy zamknięciu je zapisze. Także jest ważne, żeby tutaj przeprowadzić poprawne zamknięcie programu. Natomiast to już wtedy funkcjonuje, tak? Możemy na przykład sobie spróbować strona kontakt. Strona, tutaj są wszystkie te informacje odnośnie łączenia ze stroną internetową. I tutaj mamy w postaci języka HTML zapisane informacje, które są wyświetlane na stronie.
Polecenie do e-maila oczywiście jest odpowiednio poprzez hiperłącze w języku HTML. Tutaj należy wtedy wprowadzić swój własny adres e-mail, tutaj i tutaj, i wtedy ktoś jak kliknie na to polecenie w tym programie, to wtedy zostanie to automatycznie połączone. Uruchomi się program pocztowy, będzie adres e-mail do wysłania i to będzie w ten sposób działało. Tutaj można dać informację o konsultacjach, kontakt, numer telefonu, jeśli ktoś chce i tak dalej. Tutaj są takie pomoce HTML-owe. Dodaj akapit, dodaj enter. Takie najbardziej podstawowe, które by się mogły przydać. Zapisz, zapisuję, zamknij, anuluję zapisanie, czyli wychodzi bez zapisywania jakichkolwiek zmian na serwerze. Jeżeli cokolwiek zapisujemy, to wtedy pojawia się informacja, zapisano pliki na serwerze. Jeśli to zapisanie było pomyślne, jeśli niepomyślne, to też użytkownik o tym zostaje powiadomiony. Dobra, strona internetowa. Strona internetowa jest to www.i-st.pl, czyli podobnie jak jest nazwa całego programu. W zakładce Student są różne łącza do różnych prowadzących, w zależności od tego, komu jest przydzielony dostęp. Na przykład klikamy w tym miejscu. Tutaj są standardowe, to konto jeszcze nie jest ustawione, także są takie standardowe jakieś ustawienia pokazane, które można sobie dowoli konfigurować właśnie poprzez tą stronę i tutaj jest ten kontakt, tak? Załóżmy, że chcę na przykład zmienić e-mail. Wracam do mojego programu. E-mail zmieniam. Kontakt jest. Jest e-mail. Zmienię na inny @o2.pl. Oj. Jest, zapisuję. Przeładowuję stronę. Już jest. Widzimy od razu zmianę naniesioną na stronie. Te dane. Strona jest dosyć tak mocno konfigurowalna ze strony. Są to o stronie, to chyba nie to, dane strony. O, jest. To i to.
Na przykład test, test. Tutaj zmienię na ten sposób. OK. Akceptuję. Zapisano dane, przeładowuję stronę i jest. Teraz jednak wszystkie wtedy łącza na stronie są odpowiednio zmienione. Start. Te informacje też są konfigurowalne w programie. Informacje są konfigurowalne, ważne też są konfigurowalne. Na tę chwilę informacje ważne są robione w sposób po prostu całej strony zapisanej w HTML-u. Można tutaj nagłówek jako B, czyli pogrubienie w języku HTML, później odpowiedni komentarz do tego, poprzedzony na przykład enterem, czyli dodaj enter, zapisujemy, odświeżamy, jest. Wcześniej było w jednej linii, teraz jest poniżej i tak wtedy z odpowiednią datą można wpisywać, narastając informacje, jakie zmiany odnośnie kolokwiów, czy inne takie sprawy, kiedy ktoś się pojawia na uczelni, kiedy nie i tak dalej. To by było tyle, jeśli chodzi o ustawienia strony. Tutaj trzeba sobie to poglądać. Ustawienia. Najważniejsze są to dane serwera. Tutaj jest jeszcze ID użytkownika. Umożliwia to rezerwację dostępu do plików, czyli jak dwóch nauczycieli jakby korzysta z dwóch różnych programów, a na tej samej grupie studentów, to wtedy ktoś, jak będzie wprowadzał zmiany, rezerwuje sobie dostęp, żeby inna osoba nie nadpisała, bo to się wtedy zgłupieje. Wzajemne zmiany zostaną nadpisane i ktoś utraci swoje dane. Jak jest przydzielona rezerwacja dostępu do pliku, wtedy żadne operacje nie będą działały na studentach, wtedy za każdym razem będzie wyskakiwał komunikat, że rezerwacja zajęta do serwera. Dobra. Ogólnie o co chodzi? Istnieje sobie strona, tak, na którą wchodzą studenci, się rejestrują. Jest w tym momencie widzimy formularz rejestracji. Na przykład wprowadzam przykładowe dane. Numer albumu też musi być wprowadzony, dowolne hasło. Tutaj się klika grupa, rok nauki, to też jest skonfigurowane ze strony internetowej.
Dane rejestracji jest. Tutaj poprzez odpowiednie wpisanie tych rzeczy to wtedy będą zmieniane grupy rok studiów. Ważne, żeby wszystkie grupy były wprowadzone, że jak student wchodzi na stronę, żeby miał wtedy wybierać sobie odpowiednią grupę rok studiów. Dzięki temu program sam ich skataloguje, wtedy będziemy mogli wyfiltrować sobie osobno każdą grupę, każdy rok. Jest to dosyć pomocne. Tutaj, jeśli te dane przy rejestracji zostaną nieprawidłowo wprowadzone, komputer to odrzuci. Jeśli już podany użytkownik istnieje, też zostanie to odrzucone. Klikamy wprowadź. A nie, jeszcze wcześniej skonfigurujemy sobie e-mail powiadomienia serwera. Jest to o tyle ważne, że ten e-mail służy nam do tego, że będą przychodziły powiadomienia, jeśli ktoś się zarejestruje. Czasami się może tak zdarzyć, że nie chcemy wchodzić codziennie, bo ktoś ze studentów przegapi. My będziemy myśleli, że wszyscy są zarejestrowani. Za każdym razem, jak student kliknie, dostaniemy krótkiego e-maila z powiadomieniem, że dany student został dodany. No niestety w pewnym przypadku, jak 100 studentów na raz to zrobi, dostaniemy ponad 100 takich dosyć pustych e-maili. No, jest to pod tym względem trochę niewygodne, ale z drugiej strony po tygodniu, jak ktoś się zarejestruje, żeby do nas nie miał pretensji, to wtedy my dostajemy maila, że został zarejestrowany, możemy wejść wtedy dodać, bo każdorazowo trzeba sam ręcznie dodać tego studenta do bazy danych, żeby osoba znikąd się też nie mogła tutaj zarejestrować. Wprowadzam dane maila powiadamiającego, jest, wprowadzam. Informacja dla studenta, teraz my powinniśmy dostać e-maila z powiadomieniem. Jest. Przyszedł e-mail z powiadomieniem do nas. Co dalej? Taki ktoś będzie później się chciał tutaj na konto zalogować poprzez e-mail, poprzez hasło podane. My, jak już dany student został dodany, dostaje informację, klikamy plik, pobierz z serwera dodanych, usuń na serwerze dodanych. To się obsługuje wszystkich użytkowników, którzy się dodają do serwera. Klik. Widzimy już jedną osobę. Klikam sobie tą osobę, mam o niej wszystkie informacje. Na początku jest wyłącz dostęp oczywiście. Hasło mogę sobie podejrzeć. Jest to specjalnie nie pokazywane, czasami się zdarza,